Którzy potrafią się wylegitymować swoimi uprawnieniami, to bez żadnych, bez żadnej ingerencji ze strony rządu, bez żadnych nadzwyczajnych czynności ze strony rządu, odzyskują swoje prawa, uzyskują tytuły własności w normalnym postępowaniu sądowym. Przykład, przykładem jest Ron Bałamut, który był spadkobiercą domu w Wadowicach, w którym urodził się Karol Wojtyła, i w normalnym postępowaniu o stwierdzenie nabycia spadku uzyskał tytuł własności tego domu. Potem sprzedał go za trzy miliony dolarów Ryszardowi Krause, a ten podarował go archidiecezji krakowskiej na Muzeum Jana Pawła drugiego. Więc to jest przykład, że jeżeli natomiast te roszczenia, o których mówimy tutaj, dotyczą mienia bezspadkowego, więc takiego mienia, y, które nie ma ani właścicieli, ani uprawnionych spadkobierców. Zgodnie z zasadami prawa rzymskiego, które są recytowane przez wszystkie, również Stany Zjednoczone, jeżeli taki spadek dziedziczy państwo, którego ten zmarły był obywatelem. I tyle, i kropka. Ani Izrael, ani żadna z organizacji przemysłu Holokaustu nie legitymuje się żadnymi uprawnieniami, które byłyby ważne w świetle tych zasad. Oni na czym polegają naciski? Na tym, żeby polskie władze stworzyły namiastkę takiej podstawy prawnej. Stworzyły namiastkę takiej podstawy prawnej, bo dotychczas jedyną, jedynym tytułem to jest to, że oni chcą ten majątek przejąć. No to wie pan, ja bym chciał przejąć, zostać spadkobiercą tego Rockefellera, który umarł. No i co, ale to co z tego, że ja bym chciał? No, jeszcze droga daleka od tego, więc to, że oni chcą, to przecież ani te organizacje przemysłu Holokaustu nie legitymizują się żadnymi pełnomocnictwami niczyimi, bo nie ma takich pełnomocnictw, ani też Izrael nie ma żadnego tytułu, bo ci ludzie nie byli obywatelami Izraela, bo Izrael powstał czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, więc nie mogli, tego państwa nie było jeszcze. W związku z tym to są tylko naciski takie właśnie poprzez y, tak pedagogikę wstydu, poprzez doprowadzenie do stanu bezbronności i tak dalej. Ale to nie wolno się takim naciskom poddawać. Trzeba kategorycznie oświadczyć raz na zawsze, niczego nie dostaniecie. Kropka. Najwyżej to tak jak przyjechała kiedyś w anegdotce, jak przyjechała kiedyś do Polski, znaczy do Stalina, delegacja polska żeby odzyskać Kijów i Lwów. No i Stalin mówi, się zafrasował strasznie, mówi, słuchajcie, no Lwów to my nie mamy, ale Kijów to możecie dostać ile tylko chcecie. No to tak trzeba rozmawiać. Dziękuję bardzo Państwu.